Cześć! Jestem Bartek, szerzej znany jako Sportowa Pasja. Skoro udało Ci się trafić na ten kanał, to znaczy, że znalazłeś bądź znalazłaś jakieś interesujące materiały, które tutaj wzbudziły Twoje zaciekawienie, a pewnie chciał bądź chciałabyś się dowiedzieć, kim ja jestem i czy można i czy warto mi zaufać. Zacznijmy od tego, że moja przygoda ze sportem zaczęła się już ponad dwadzieścia, nawet dwadzieścia dwa lata temu. W wieku około szesnastu lat rozpocząłem swoją przygodę z karate Kyokushin. Jest to pełnokontaktowa odmiana karate. W tym czasie udało mi się zdobyć czarny pas, udało mi się prowadzić swoje grupy zajęciowe, udało mi się uzyskać tytuł instruktora sportu karate Kyokushin. Jest to oficjalny, ministerialny dokument, w związku z czym mogę oficjalnie powiedzieć, że jestem instruktorem sportu. W międzyczasie e, zacząłem biegać i uprawiać triathlon. Moje biegi e, są na różnych dystansach. Ukończyłem osiem maratonów, ukończyłem kilka bądź nawet kilkanaście e, zawodów triatlonowych na dystansie od jednej ósmej Ironmana aż do jednej drugiej. Powinienem powiedzieć odwrotnie, ponieważ moja przygoda z triatlonem rozpoczęła się właśnie od dystansu jedna druga Ironmana, a później wielokrotnie startowałem na tych krótszych dystansach. Jeżeli chodzi o bieganie, to oprócz maratonów biegłem kilkadziesiąt dystansów, kilkadziesiąt biegów na krótszych dystansach, pięć, dziesięć kilometrów oraz półmaratony. Moja kolekcja medali liczy między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt sztuk. Nigdy tego nie liczyłem, ponieważ robię to dla fanu, a nie dla medali czy dla odhaczania kolejnych właśnie tutaj jakichś tam cyferek. Ale to jest tylko taka moja poboczna dziedzina, ponieważ głównie jestem instruktorem sportu, fitness oraz trenerem personalnym. Jeżeli chodzi o fitness, moja przygoda z tą dyscypliną rozpoczęła się jakieś piętnaście lat temu, kiedy to pierwszy raz pojawiłem się na sali fitness jako uczestnik, gdzie próbowałem sobie tam plumkać. Byłem jako jedyny facet jak zawsze, ale nie zniechęciłem się i mniej więcej od trzynastu lat prowadzę sam już zajęcia na sali fitness. Oczywiście na początku były to głównie zastępstwa, ale w miarę rozwoju, w miarę kolejnych lat zacząłem prowadzić swoje grupy, w, oczywiście w fitness klubach.
I do tej pory praktycznie w każdym bydgoskim fitness klubie miałem okazję swoją nogę postawić jako właśnie tutaj instruktor zajęć grupowych. Jestem również trenerem personalnym, także jeżeli masz jakieś problemy zdrowotne, bo tym się głównie specjalizuję, nie treningiem stricte sylwetkowym czy kulturystycznym, a właśnie problemami zdrowotnymi z kręgosłupem, a w drugiej kolejności gdzieś tam takie zwykłe treningi sylwetkowe, więc zapraszam oczywiście serdecznie do współpracy. Ale jeżeli chodzi o fitness, bo to jest mój taki główny konik, ukończyłem praktycznie wszystkie kursy, które są obecnie dostępne w ofercie Profi Fitness School. Profi Fitness School jest to jedna z najbardziej prestiżowych szkół fitness w Polsce. Dodatkowo szkoliłem się również w I F A Polska. Było to właśnie w latach tam gdzieś dwa tysiące dwanaście, jedenaście. Jeździłem wtedy na konwencję. Teraz może I F A jest troszeczkę mniej znana, niemniej jednak w tamtych czasach była to właściwie taka jedyna i główna szkoła fitness. Dodatkowo pracuję również, pracuję, jestem również prezenterem fitness, to znaczy, że prowadzę zajęcia choreograficzne na większych scenach, nawet udało mi się zorganizować samemu już trzykrotnie imprezę Fiesta Choreo, gdzie oprócz tego, że sam prowadziłem lekcje, udało mi się zaprosić wielu wspaniałych instruktorów z całej Polski. W międzyczasie również ukończyłem kurs dietetyki oraz uzyskałem tytuł doradcy żywieniowego, także i również w tym temacie mogę pomóc. Niemniej jednak cały czas się szkolę, cały czas się dokształcam, jeżdżę na różne kursy, szkolenia, także nie zaprzestałem e, samorozwoju, ponieważ ja uważam, że jeżeli stoimy w miejscu, to tak naprawdę się cofamy. Dlatego mimo że udało mi się jakiś tam wyższy poziom już osiągnąć, to nie spocząłem na laurach i cały czas staram się iść jeszcze dalej, jeszcze wyżej i e, osiągać kolejne cele, a moim kolejnym celem jest wystąpienie jako prezenter na jakiejś dużej ogólnopolskiej imprezie, a następnie pójść jeszcze wyżej, gdzieś na międzynarodowe sceny i tego właśnie sobie życzę. A Tobie, drogi widzu, Proponuję obejrzeć wszystkie moje materiały, bo jest tutaj bardzo, bardzo dużo wiedzy na różne tematy. Mm, kochani, drogi widzu, znajdziesz tu materiały na temat fitnessu, na temat treningu, na temat odżywiania. Znajdziesz taki też nietypowy dział, który się nazywa Męskim Okiem. I w tym dziale rozmawiamy sobie typowo o sprawach męskich, także nie tylko sprawy fitnessowo-treningowe. Są też również materiały z innych, że tak powiem, dziedzin. Jest na przykład Fit Forma i w tym, w tej serii pokazuję swoją przemianę, bo nie ukrywam, że w tej chwili no troszeczkę mam za dużo kilogramów, jak to się mówi, szewc bez butów chodzi, ale chcę Wam pokazać, że można i że wcale nie jest to aż takie trudne, jakby się wszystkim wydawało. Jest bardzo dużo finałów fitnessowych, stepowych, jest sporo metodyki nauczania zajęć. Także zapraszam Cię do obejrzenia wszystkich playlist. Jest również kurs instruktora fitness od zera. On dopiero powstaje, więc z każdym tygodniem będą pojawiały się kolejne odcinki. Jeżeli moje materiały Ci się spodobały, zostaw subskrypcję, zostaw lajka, zostaw komentarz, żeby nakarmić tutaj algorytmy YouTube'a. Jeżeli chcesz mnie wesprzeć na zakup nowego sprzętu na przykład, to możesz postawić mi kawusię. Link stosowny oczywiście znajdziesz w opisie pod filmem. Także ja już Ci więcej czasu nie zabieram tym gadaniem. Skup się na materiałach merytorycznych i miłego oglądania.